Wracając ze Słowacji, zwykle odwiedzamy też Rio de Klin. Tak jak w Rio de Janeiro nad oceanem ręce rozkłada Chrystus Zbawiciel, tak tu nad Orawą i całą Słowacją mamy też Jezu Chrysto. Pod nim był wcześniej papież Jan Paweł II, a pod nimi w dole Morze Orawskie i piękne widoki na całe Tatry. Tu akurat na Tatry Zachodnie. I tu widzimy przede wszystkim Salatyny z prawej, potem Pachola, Banikowski, na lewo Trzy Kopy, Tatry Zachodnie Słowackie, a to bardziej w stronę polskich Tatr, po prawej jeszcze Kriwań, a tu na wprost przed nami Czerwone Wierchy. Piękny widok na Dolinę Mułową, Litworową. A teraz na Giewont. Ta skałka tu po lewej w dole, ciemniejsza, to Giewont, a na prawo od niego Wysoka, Mięguszowiecki. Wspaniałe dziś widoki. Całe Tatry widać. A to zbliżenie na Kriwań. Na prawo od Czerwonych Wierchów widać Krywań. Pod nim Tomanowa Przełęcz, Tomanowy Wierch na prawo, a potem tu bliżej nas po prawej już Kominy Tylkowe, czyli Kominiarski Wierch nad Doliną Kościeliską. Całe Tatry widać od lewej, od Tatr Bielskich, taka niepozorna górka po lewej, aż w prawo do ostatniej górki to Siwy Wierch.